Gdzie jadłem podczas ostatniego pobytu w Londynie? Były powroty w znane nam już miejsca, a także nowości względem poprzednich wizyt. Fish and chips, kuchnia bliskowschodnia, tajskie jedzenie i wiele, wiele więcej. Ja mam na imię Maciej i dzisiaj jem w Londynie.
Odcinek z Londynu zaczynamy od typowo brytyjskiego jedzenia, od fish and chips. Jesteśmy w The Old Bank of England, czyli jednym z częściej polecanych pubów tak bardziej w centrum Londynu. Tutaj kiedyś był sąd okręgowy dawnego Banku Anglii i wnętrze naprawdę robi wrażenie. My siedzimy akurat tak troszkę w kącie, więc nie widać ogromu tego miejsca, ale na przebitkach wam teraz pokazuję, to naprawdę wygląda fantastycznie. No i to jest taki typowy brytyjski pub, choć taki bardziej elegancki, można powiedzieć, ładniej pachnie na pewno niż w takim stereotypowym brytyjskim pubie, gdzie zazwyczaj łączy się zapach smażonej ryby, rozlanego piwa, no i bardzo często potu również. E, tutaj zapaszki ładne e, i w ogóle całkiem ładnie tutaj wszystko wygląda. Menu takie typowo brytyjskie, a mnie zawsze najbardziej interesuje fish and chips, bo to jest coś, co zawsze mi wchodzi. No i tutaj mamy dorsza atlantyckiego, panierowanego w cieście piwnym, do tego frytki, do tego taka papka z groszku, sos w stylu tatarskim, no i cytryna do skropienia, także kropie. Zaczynamy od typowo brytyjskiego jedzenia, ale jesteśmy w Londynie, dużym mieście, gdzie wielu kuchni świata nie brakuje. W ogóle uważam, że Londyn pod kątem gastronomii jest najciekawszym miastem w Europie, ponieważ jest tutaj ogromna różnorodność, można spotkać tutaj kuchnię z całego świata i na pewno różnych kuchni w tym filmie popróbujemy, ale zaczynamy od ryby. Panierka chrupiąca, to słychać, dużo jej, przynajmniej w tej początkowej części. Chrupie aż miło, w środku soczysta ryba, mięciutka, delikatna, po skropieniu cytryną idealna. Bardzo dobre fish and chips, trochę tłustawe wprawdzie, ale trudno, żeby fish and chips tłustawe nie było. Lubię, jak to chrupie. I jaki jest kontrast między chrupiącą panierką, a jednak mięciutkim dorszem. Ten groszek to jest zawsze taki kontrowersyjny dla nas dodatek. Nie każdy lubi w Polsce, myślę. Smakuje jak groszek, jak zgnieciony groszek, tutaj nie ma żadnej filozofii. Fryteczki wyglądają ładnie. Mmm, pycha. Z zewnątrz chrupiące, w środku mięciutkie. Takie właśnie lubię. To jest dokładnie takie fish and chips, jakiego oczekiwałem. Wszystko się tutaj zgadza. Od chrupiącej panierki przez mięciutką, soczystą rybę, przez ponownie chrupiącą, miękkie frytki, lekko słodkawy groszek, sos tatarski, na dobrym piwie kończąc, no bo piwo do fish and chips obowiązkowe, myślę, w takim miejscu. Nie jest to najlepsze fish and chips, jakie jadłem w Londynie. Na takie trafiłem najprawdopodobniej w Mayfair Chippy. Byliśmy tam wczoraj, przechodziliśmy obok. E, ogromna kolejka. Tam to też fish and chips jest troszkę droższe o kilka funtów, ale myślę, że jakością bije to na głowę. Na pewno ten pub, w którym teraz się znajdujemy, jest nieco turystycznym miejscem, ale to jedzenie jak najbardziej się broni. Ja jestem zadowolony. Jak będziecie sobie zwiedzać centrum Londynu, to myślę, warto tutaj wpaść.
Zobaczyć, jak ten pub wygląda, no i przy okazji coś przekąsić. Wydaje mi się, że fish and chips jest takim dość bezpiecznym wyborem. W karcie są też jakieś burgery, jakieś steki, ale chyba jednak ryba w cieście to raz pozycja obowiązkowa podczas wizyty w Londynie, a dwa jednak w tym mieście bezpieczniejszy wybór. A jak sami macie jakieś polecenia na fish and chips w Londynie, to dawajcie znać w komentarzach. Widoczki w środku są fantastyczne, ale jeśli chcecie, to możecie też usiąść w takim piętrowym, oldschoolowym londyńskim autobusie. I tutaj też można na pewno napić się piwa, a jedzenie jest chyba tylko w środku. Ile kosztuje ta dobra rybka? dziewiętnaście, dwadzieścia pięć funtów. Piwo za siedem, siedem czterdzieści pięć, osiem funtów, w zależności od tego, jakie wybierzecie. A my co? Ruszamy kulinarnie zwiedzać Londyn.
Jak już mówiłem we wstępie, w trakcie tego wyjazdu wróciliśmy w kilka miejsc, w których już kiedyś byliśmy i niestety bardzo dużym rozczarowaniem okazało się Egg Break. To jest śniadaniownia z Notting Hill, którą polecałem w pierwszym filmie z Londynu, jaki pojawił się na tym kanale, czyli dwa lata temu ponad. Co ciekawe, menu się nie zmieniło, ale niestety mocno spadła jakość używanych składników i było to bardzo mocno czuć w serwowanych tu śniadaniach. Niestety, ale nawet ciekawe doprawienie nie przykryje jajek bez smaku czy suchego pieczywa. Daję znać, bo wiem, że wiele osób z tej naszej rekomendacji korzystało, będąc w Londynie, ale no naprawdę poziom spadł dramatycznie, także tę <laughs> rekomendację cofam. Pod tamtym filmem przypiąłem komentarz, w którym również odradzam pójście do Egg Break. Nie zawiodło za to Bagel Bake Brick Lane Bakery, czyli słynne bajgle z soloną wołowiną, ogóreczkiem i musztardą. Tak samo dobre jak rok temu, tak samo pyszne jak dwa lata temu. Proste, tanie jak na Londyn oraz dostępne całodobowo. Dla mnie zjedzenie tego bajgla to jest taki punkt obowiązkowy podczas nawet krótkiego pobytu w Londynie. Nie wyobrażam sobie, że mógłbym być w stolicy Wielkiej Brytanii i go nie zjeść. Wróciliśmy także do Bao, ale do innego punktu niż przed rokiem. Każdy lokal ma troszkę inne menu. W każdym znajdziecie tytułowe Bao, które uważam za <laughs> najsłabszą część każdej karty. Rok temu byliśmy na Soho i byliśmy zadowoleni, ale z wizyty w Bao na Borough Market jesteśmy zadowoleni jeszcze bardziej. Również dzięki temu, że tam jest dużo więcej malutkich danek z grilla. Potrawy nie są duże, na parę zamawia się tak pięć, sześć, może siedem różnych i można wyłowić naprawdę spore perełki. Mi bardzo smakowała obłędna wołowina podana z ryżem i żółtkiem. Wróciliśmy także do Brat, czyli restauracji, w której ostatnio, rok temu, jedliśmy między innymi całego grillowanego turbota za ponad sto funtów. W tym roku z rachunkiem aż tak nie poszaleliśmy i poszliśmy też do innego punktu. Nie byliśmy w restauracji Brat nagrodzonej gwiazdką Michelin, tylko byliśmy w Brat w Climpson's Arch i ten lokal nie ma już gwiazdki Michelin, ale ma bardzo zbliżone menu i w sumie Nawet fajniejszy klimat, taki niepowtarzalny. Bardzo ciekawe miejsce pod kątem wystroju, aranżacji i panującej atmosfery. Przede wszystkim kuchnia robi wrażenie, tam ogień po prostu bucha i rzeczywiście dania z tego ognia są najsmaczniejsze. Jedliśmy steka i grillowanego piotrosza, obie pozycje genialne, ale super były też przystawki jak grillowany por ze stracciatellą, krokiety z morszczuka, a najlepsze było chyba coś w rodzaju podpłomyka z grzybami.
Tutaj mam hummus, tutaj mam labnech, a to jest znak, że jesteśmy w restauracji z kuchnią bliskowschodnią. Jesteśmy w restauracji Bubala na Soho. Jest jeszcze drugi punkt w Londynie i to jest miejsce, które było nam polecane już za pierwszym razem, gdy byliśmy w Londynie. Było nam polecane, gdy byliśmy za drugim razem. No i w końcu udało się tutaj dotrzeć. Tutaj jest kuchnia w stu procentach bezmięsna, są potrawy wegetariańskie i wegańskie. My zdecydowaliśmy się na zamówienie takiego zestawu różnych meze. I to jest pierwsza część tego zestawu. Póki co dostaliśmy właśnie hummus, dostaliśmy labnech z konfitowanym czosnkiem na pewno i z zatarem. No i mamy taki chlebek, który no, służy głównie do tego, by w tych mazidłach maczać. Jeśli zamawiamy taki zestaw, no to musimy brać dla całego stolika. W nim są chyba takie największe hity restauracji. Ja mam zawsze problem w takich miejscach, co wybrać, więc w sumie fajnie, że coś takiego jest, no bo przynajmniej przy tej pierwszej wizycie można coś takiego zamówić, a później, gdy już to miejsce bardziej znamy, no to wiemy, co nam smakowało bardziej, co mniej, co może innego wybrać z menu. Ja tutaj spróbuję, o taki fajny, mięciutki ten chlebek. Labnech czy hummus? Labnech czy hummus? Hummus. Czy będzie taki kremowy? On tutaj z czymś jeszcze jest. Takim pomarańczowym. Dobry, dobry hummus, taki no faktycznie kremowy, aksamitny. Ale co to jest to? To jest palone masło, słuchajcie, i fajnie się łączy z tym humusem. Podbija jego smaki, dodaje trochę od siebie. Mm, naprawdę świetne, a ten chlebek również jest genialny. Zobaczmy go z labnechem. Odpowiednio gęsty. To nie jest jogurt jak w jednej z restauracji w Lublinie jakiś czas temu, gdzie ten labnech no był konsystencji jogurtu, w zasadzie był jogurtem. Labnech to jest serek, który robi się z jogurtu, ale on powinien mieć właśnie taką gęstszą konsystencję i wciąż kremową. Mm, pycha. Konfitowany czosnek tutaj daje o sobie wyraźnie znać. Hummus i labnech pyszny, chlebek też wspaniały. Zobaczymy, co się więcej wydarzy, bo w sumie nie do końca pamiętam, co w ogóle w tym zestawie meze jest. Zaczyna się, słuchajcie, dobrze. Jak byliśmy poprzednio w Londynie, to nie chcieliśmy tu przychodzić, bo myśleliśmy, a podobne do tego, co można spotkać w Polsce, co można spotkać w Warszawie. I rzeczywiście, no, miejsc z humusem czy labnechem w Polsce nie brakuje, ale nigdy nie jadłem humusu z palonym masłem, wybitny jest. Tak samo ten labnech też świetny, choć chyba ten hummus smakuje nam bardziej, a jednak jesteśmy większymi fanami labnechu. Co się później nie wydarzy, to i tak będę zadowolony z tego, że tu przyszliśmy. Dostaliśmy kolejną rzecz, czyli szaszłyk z boczniaków oblany sosem tamari. To jest sos sojowy, ale bez dodatku pszenicy, bo w sosie sojowym często ta pszenica się pojawia. No i do tego ziarna kolendry. Jedliśmy w sumie podobne danie całkiem niedawno w Warszawie, w Peaches Gastro Girls. Zaraz zobaczę, czy to będzie smakowało podobnie, bo tam ta glazura była taka lekko słodkawa. Tutaj chyba będzie bardziej słona po prostu. Tak to pachnie.
Szalenie intensywne i przede wszystkim słone. Bardzo, bardzo delikatnie. Tam w Peaches, z tego co pamiętam, to była jednak taka glazurka słono-słodka. A tutaj to jest jednak bardziej słony sos z jakąś tam nutą słodyczy gdzieś w tle. Dobre, ale chyba te wcześniejsze rzeczy, które jeszcze tutaj zostały, bardziej nam smakowały. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Sos zatem trochę taki jednostajny, ale same boczniaki bardzo fajne, jędrne i pyszne. Te szaszłyki z boczniaków były takie sobie, ale kolejne danie świetne. Ogórki w tahini z dodatkiem oleju chili. Takiego oleju, w którym są jeszcze chrupiące elementy, chrupiące kawałki chili. Genialne danie, dość ostre, w zasadzie naprawdę mocno pikantne, ale pysznie to się ze sobą komponuje. Sezamowość tahini w połączeniu z ostrym olejem i chrupiącym ogórkiem. Mm. Dla mnie ten sam poziom co hummus, doskonale. Kolejne danie to pasternak i wydaje mi się, że w dwóch formach, takich chipsów z pasternaka i też yy, pieczonego pasternaka. Do tego jest ricotta oraz miód z dodatkiem chili urfa. To jest taki czarne chili z Turcji, czyli co, będzie też chyba pikantne, ale też takie słodkawe. Próbuję wziąć wszystko na raz. Mmm, ciekawe. Nie jest pikantnie. Jest raczej słodko, ale też posmak tego miodu jest taki troszkę palony, goryczkowy. Ciekawe. Słodko-goryczkowe i lekko kremowe dzięki tej ricotcie. Coś takiego zupełnie innego, bo te wszystkie poprzednie dania to były takie, że już gdzieś coś takiego jadłem albo coś w tym stylu jadłem, a to dla mnie to jest taka zupełna nowość. To są chyba dwa ostatnie dania. A tutaj mamy takiego ziemniaka, trochę takie ziemniaczany gratin posypany solą i do tego jest pasta z czosnku z dodatkiem chili, ale wiecie, to jest taka naprawdę mocna pasta czosnkowa, taka wykręcająca twarz. W jakichś kebabach czasem się taka zdarza, w takich bardziej tureckich. Do ziemniaka pasuje idealnie. A sam ziemniak, przez to jak on jest zrobiony, jest z zewnątrz fajnie chrupiący, w środku mięciutki. No idealne fryteczki można by powiedzieć, chociaż to nie są fryteczki, to jest level wyżej. No a tutaj mamy liście cykorii, a do tego czerwoną pomarańczę i orzechy włoskie. I myślę, że najlepiej sobie te rzeczy ładować właśnie na te liście i jeść ręką w ten sposób. Smak taki zupełnie nieoczywisty, bo ta pomarańcza jest lekko gorzkawa. Cykoria sama w sobie też jest właśnie lekko goryczkowa, a do tego wjeżdżają te orzechy. One są chyba ze słonecznikiem jeszcze wymieszane i wbrew pozorom one nie są aż tak goryczkowe, a zazwyczaj orzech włoski właśnie taką lekką goryczą zalatuje. Bardzo ciekawe. Mi chyba bardziej smakuje ta cykoria, a Soni bardziej ziemniak. Fajne jedzenie, porządny obiad. Do tego zestawu można jeszcze domówić grillowanego kalafiora albo pieczonego kalafiora za dodatkowe chyba szesnaście funtów, ale my stwierdziliśmy, że tego nie robimy i dobrze, bo i tak się najedliśmy. Może przychodząc na kolację albo nie mając w planach kolacji wieczorem, takiego kalafiora warto dodatkowo zamówić. Dla nas to już by było za dużo. Za osobę, za ten zestaw, czyli za to całe jedzenie, które tutaj widzieliście, płaci się trzydzieści dwa i pół funta. Dodatkowo naliczony jest napiwek w wysokości dwanaście i pół procent zamówienia oraz Jeden funt na fundację North Paddington Food Bank. Można z tego i z tego tutaj zrezygnować, ale to najpierw dostajemy rachunek i później trzeba to powiedzieć. Jak nie jecie mięsa w ogóle, no to myślę, że wizyta w Bubali obowiązkowa, a jeśli jecie, to i tak myślę, warto tutaj przyjść, bo braku mięsa w tych daniach wcale się nie czuję. Bubale polecamy, może jeszcze tu kiedyś wrócimy.
Za każdym razem będąc w Londynie bardzo chciałem odwiedzić Kiln, to tajska restauracja inna niż wszystkie. Zawsze było się do niej trudno dostać, więc tym razem zarezerwowałem stolik z dwumiesięcznym wyprzedzeniem. Miejsce ma ciekawy klimat, jest ciemno, jest głośno, na kuchni bucha ogień i właśnie dania z grilla polecam Wam w pierwszej kolejności, na przykład szaszłyki z jagnięciny, czy nawet zwykła pierś z kurczaka smakowała niesamowicie. Pyszne było też curry z krabem, bardzo głębokie w smaku, z mocno wyczuwalnym aromatem skorupiaka. Tutaj jednak podobnie jak w Bratto menu jest zmienne, bardzo dynamiczne, więc mimo że polecam Wam te poszczególne potrawy, to jest duża szansa, że gdy Wy tam przyjdziecie, no to będą już inne, podobne i miejmy nadzieję równie smaczne. Pamiętajcie tylko, że niektóre dania w Kiln są naprawdę piekielnie ostre. Zawsze chciałem też odwiedzić Padellę, to knajpka na Borough Market z włoskimi makaronami wyrabianymi na miejscu i na bieżąco. W końcu się udało i nie zawiodłem się, to była fantastyczna włoska pasta na produktach dobrej jakości. Smakowało nam zarówno cacio e pepe, jak i wołowe ragu. Lokal jest niewielki, ma mocno niezobowiązujący klimat. Większość miejsc jest w zasadzie przy kuchni, dzięki czemu możemy podpatrywać, jak te zamówione makarony są przygotowywane. W soboty na Maltby Street działa też market jedzeniowy, który jest fajną, kameralną alternatywą dla Borough Market i Camden Town, które zawsze są zatłoczone. Tu też pewnie będzie sporo ludzi, ale gwarantuję Wam, że nie aż tyle. Ja dorwałem tutaj na przykład świetną kanapkę ze stekiem i chimichurri, a także michę ze specjałami kuchni etiopskiej. Łącznie było tam może kilkanaście stoisk, ale każde było z inną potrawą, z inną kuchnią, także było w czym wybierać. A najważniejsze, że w sumie wszystko prezentowało się naprawdę intrygująco. Odwiedziliśmy też Kol, to meksykańska restauracja nagrodzona gwiazdką Michelin i siedemnasta na świecie w prestiżowym rankingu pięćdziesięciu najlepszych restauracji. To było, słuchajcie, zjawiskowe menu degustacyjne złożone z kilkunastu dań. Wspaniałe było chociażby taco z langustynką, której zawartość trzeba było sobie samemu wycisnąć, rewelacyjne mole z jagnięciną czy wołowina wagyu w sosie na bazie czarnego czosnku i szpiku kostnego. Szef kuchni Santiago Lastra przygotowuje naprawdę obłędne dania bazujące na kuchni meksykańskiej, ale w autorskiej formule i z wykorzystaniem brytyjskich składników. Menu zaczęło się i zakończyło dość kontrowersyjnie. Na początku dostaliśmy wywar ze świerszczy i chili, a na końcu truskawkowy deser z kwaśnymi mrówkami. Wrażenie robiła też sama restauracja, kuchnia znajduje się w niej bowiem na środku sali i z większości stolików można podpatrywać, jak powstają kolejne dania. To jednak jest droga zabawa, cena menu degustacyjnego wynosi od stu osiemdziesięciu pięciu do dwustu trzydziestu funtów, a trzeba doliczyć jeszcze napoje. W jednym filmie z zeszłego roku poleciłem już sporo miejsc na kawę w Londynie, ale teraz dorzucę jeszcze dwa: Kuro Coffee na Notting Hill oraz High Grade Coffee na Brick Lane. W obu miejscach można też zjeść naprawdę porządne, słodkie wypieki, a z High Grade Coffee przywiozą też sobie Kawkę do domu. To tyle z mojej ostatniej wizyty w Londynie. Na pewno będą kolejne. Uwielbiam to miasto, to jaką oferuje różnorodność gastronomiczną i kto wie, tym razem może uda się częściej dotrzeć do restauracji z kamerą. Trzymajcie za to kciuki. Ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie. Cześć. Smacznego!